W dzisiejszym odcinku udajemy się na Ridgeview Card, gdzie naszym zadaniem będzie zebranie sześciu ciasteczek i nakarmienie nimi naszego ducha. Ale żeby nie było za nudno, do dyspozycji będziemy mieli wyłącznie podstawowy sprzęt. Zatem bez zbędnego przedłużania zapraszam Cię do oglądania. Witam Was oczywiście wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem miqun, a w dzisiejszym odcinku ponownie bierzemy się za świąteczne wydarzenie. Ale jak sami możecie zobaczyć, wyłącznie mamy do dyspozycji podstawowy sprzęt. Po mojemu dokładnie, ponieważ posiadamy jedynie jakaś zmiana pod podstawowego sprzętu jest taka, że posiadamy dwa aparaty i zamiast latarki będziemy używać świeczek. Zatem oczywiście bierzemy nasz podstawowy sprzęt i okej, jak tutaj sobie będziemy otwierać drzwi, sprawdźmy, co mamy jeszcze do zrobienia. Mamy użyć oczywiście E M F czytnika, psychika poniżej dwudziestu pięciu mieć oraz sprawić, aby dmuchnął, dmuchnął świeczkę, czyli właściwie idealnie pod nasz dzisiejsze, pod nasze dzisiejsze wyzwanie. Oczywiście poza tym naszym zadaniem jest oczywiście znaleźć sześć ciasteczek na mapie i nakarmić nimi ducha. O proszę, mamy właśnie pierwsze ciasteczko. Okej, szukamy oczywiście przy okazji kości oraz nawiedzonego przedmiotu. No i oczywiście miejsca ducha. Tutaj coś mieliśmy? Nie, nie mamy tutaj nic. Tutaj też nie ma zupełnie nic. Okej. Czy tu coś mamy? O, mamy ciasteczko. Fa- wiesz, fantastycznie. Tu sobie zapalimy świeczkę ładną, zapachową. No i tak, wchodzimy oczywiście do garażu. Tutaj żadnego ciasteczka nie ma niestety, szkoda. O, tu jest jakieś ciasteczko. Dobra, mamy już trzy ciasteczka, fantastycznie. Dobrze wiedzieć, ale kości żadnej przy okazji nie znaleźliśmy. To musimy zapamiętać, że w garażu żadnej kości nie ma. No, byliśmy tutaj, więc nie ma. Tutaj oczywiście wszystko zamknięte. Oczywiście nie możemy tam później wchodzić. Dobra, wejdziemy sobie do piwnicy już od razu. Jak wychodzimy sobie tędy. O, mamy oczywiście tutaj... A, nie mam aparatu, dobra. E, muszę to zapamiętać. O, mamy tu kolejne ciasteczko. Czyli tak, musimy tutaj wrócić oczywiście, żeby móc zrobić zdjęcie nawiedzonemu, nawiedzonemu kręgowi. Tu mamy oczywiście włącznik światła, który włączamy tylko po to, żeby był włączony. Natomiast nie będziemy używać tego światła, ponieważ na tym wyzwanie nasze nie polega. Nasze wyzwanie polega na tym, żebyśmy posługiwali się wyłącznie tutaj świecą. Zatem okej, idziemy tutaj dalej. Czy coś tutaj mamy? Nie. Nie ma tutaj kości, czyli też musimy zapamiętać, że tutaj kości nie ma. Jedynie co, musimy tutaj wrócić za chwilę z aparatem i zrobić zdjęcie naszemu kręgowi. Tutaj też już nie ma żadnych kości ani nic. Dobra, sprawdźmy sobie tutaj w kuchni, czy coś mamy. I nic tutaj zupełnie nie ma, jeśli chodzi o kości. Okej, czyli tutaj kości nie ma. Wejdźmy sobie teraz tutaj. I czy tu coś mamy, na przykład kości albo ciasteczka? Nie, nic zupełnie tutaj nie mamy, jeśli chodzi o te rzeczy.
Tutaj co mamy? Tutaj nie mamy chyba też nic. Czy tu mamy jakieś kości albo ciasteczka? Nie, nic w zupełności nie ma. Jeszcze raz spójrzmy tutaj oczywiście w dół, czy coś, czy wszystko na pewno... Znaczy, czy nie ma tutaj niczego właściwie i, i tak nie ma tutaj właściwie niczego, zupełnie nic. Ok, idziemy oczywiście teraz na górę. No i pójdziemy sobie od, ra- od razu na lewo. Przepraszam, czasami teraz tak trochę przejęzyczam, ale już troszeczkę tutaj... Oho! Zgaś mi to światło! Nie używamy światła w tym domu. Używamy... O, mamy mroźne temperatury. Okej. Fantastycznie. Okej, wiem, że duch znajduje się w tym pokoju. Fantastycznie, dobrze wiedzieć. Za chwilę tam oczywiście przyjdziemy, ale sprawdźmy, czy mamy tutaj gdzie też gdzieś jakieś ciasteczka. I tak, tutaj mamy ciasteczko. Czy tu coś mamy, jakieś kości albo ciasteczko? Nie, tutaj też zupełnie nic nie mamy. Tu mieliśmy jakieś kości, bo nie zwróciłem właściwie uwagi na to. Nie, nie mamy tam kości żadnych. No, czy ciebie, duchu, gdzieś ten tego? Co ty za bogaty jesteś? Prąd marnować chcesz tylko tyle. O, tu mamy kolejne ciasteczko i chyba właściwie mamy chyba wszystkie ciasteczka w ogóle mi się wydaje. Czy tu wszystko mamy? Nie ma żadnej kości? Nie ma. Nie wiem, ten duch jest jakiś w ogóle, nie wiem, on chyba wydaje się, że jest zbyt bogaty. Jakiś zbyt bogaty jest ten duch chyba, że on tak tyle chce świecić w tym domu. Nigdzie kości tutaj nie udało mi się znaleźć, ale za chwilę wrócimy tutaj właściwie i poszukamy tej kości. Chyba że tutaj w pokoju jest, a ja jej nie zauważyłem. Nie. Nie zauważyłem tej kości. Ale jedno czy... A, dobra. Nawiedzony przedmiot mamy, dobra. Tutaj sobie zapalimy oczywiście nasz ten. I teraz tak, no możemy sobie tutaj właściwie zostawić nasze rzeczy. I na ten moment idziemy oczywiście z powrotem do naszego samochodu i bierzemy nasz sprzęt, który oczywiście w tym momencie weźmiemy sobie, tak sobie myślę, najlepiej będzie wziąć aparat, bo musimy zrobić tam zdjęcie właściwie, zdjęcie mm, naszemu kręgowi przywołań. Ale właściwie to musi być za chwilkę, więc na razie bierzemy oczywiście ten sprzęt podstawowy. Dobra, wiemy, że duch znajduje się w tamtej sypialni, ale właściwie nie znaleźliśmy, nie znaleźliśmy też nigdzie właściwie kości, co troszeczkę mnie smuci, ponieważ będziemy musieli za chwilkę jej poszukać. Możliwe, że jest gdzieś tam w pokoju. Tutaj zdmuchnął świeczkę niestety nam duch. Dobra, tu mamy już takie światło. Can you write something? Can you say something, please? Tutaj mam oczywiście naszą, naszą świeczkę. Ok, wiemy, że duch znajduje się w tym pokoju. Daliśmy mu oczywiście tam sprzęt, żeby wszystko napisał. I teraz tak. Zejdźmy na chwilkę jeszcze na dół, by móc tutaj na pewno zobaczyć, sprawdzić, czy nie ma tutaj na przykład nigdzie kości. Czasami tutaj może być ta kość, no może tutaj leżeć ta kość, ale ja po prostu mogę jej wcześniej nie zauważyć i właściwie nie ma tutaj kości. No troszeczkę smutek, no ale dobra. Idziemy na ten moment po aparat.
I pójdziemy od razu jeszcze po kilka sprzętów. No, po kilka rzeczy pójdziemy od razu. Trzy rzeczy możemy wziąć, więc weźmiemy je. Czemu nie? Bierzemy kamerę, bierzemy U V i bierzemy oczywiście aparat. Za chwilkę też wrócimy właściwie po, właściwie po ciastka i po kolejny aparat, żeby już tak po prostu nie latać, bo bez sensu jest takie latanie. Tutaj sobie oczywiście nasz sprzęt zostawimy, sobie go tutaj rzucimy. I tak jest tak. Lecimy oczywiście ponownie po nasze ciasteczka i po naszą, nasz aparat drugi. No i tak, oczywiście wchodzimy do naszego wana, bierzemy oczywiście ciasteczka, bierzemy oczywiście aparat, no i przy okazji weźmiemy też drugą świeczkę, bo co? Kto mi zabroni? Kto bogatemu zabroni? Dobra, oczywiście wiemy, że mamy mroźne temperatury, to wiemy na sto procent. Dobra, na chwilę tutaj sobie rzucę, tutaj też sobie rzucę i teraz tak, idziemy oczywiście na ten moment, bo tutaj, a, aparat już mam wokół. Dobra. Idziemy oczywiście na dół jeszcze raz, zrobić zdjęcie tutaj naszemu kręgowi i sprawdźmy jeszcze raz, czy nie ma tutaj kości właściwie, no bo w teorii tu kości raczej nie ma, bo już my tu byliśmy i właściwie sprawdzaliśmy, no ale jednak coś tu nie gra, że tej kości nie udało nam się znaleźć. Możliwe, że ją po prostu przegapiliśmy, no ale wydaje mi się, że jej nie mogliśmy przegapić. Jeszcze raz tutaj szybko chodzimy, sprawdzamy. No dobra, nie ma tutaj tej kości faktycznie, czyli właściwie dół nam odpada. Jedynie co tutaj na dole możemy jeszcze zrobić, jeśli chodzi o piwnicę, no to wyłącznie możemy tam zrobić za niedługo zdjęcie, by móc oczywiście mieć zdjęcie ducha właściwie i tyle. Czy tutaj mamy jakieś kości? Nie. Tutaj żadnych kości nie ma. Tutaj sobie zapalimy też świeczkę naszą, która widocznie musiała zgasnąć. No i jeszcze raz, wiem, że tutaj nie mieliśmy już przychodzić ani nic, no ale ja bym tu jeszcze raz po prostu sobie sprawdził, no bo jednak no, no dziwnie to tak, że tak jednak tej kości nigdzie, no po prostu nie ma, nie? No była kość, no jej nie ma, nie? No, tak to troszeczkę dziwnie, nie? No ale faktycznie tutaj nic nie ma. Zatem co, no tutaj kości chyba nie ma nigdzie. No dobra, mniejsza z tym, idziemy oczywiście na górę, gdzie musimy sprawdzić, czy tutaj ma, nie mamy ducha. Znaczy mamy tutaj ducha, oczywiście to wiemy, że mamy tutaj ducha, ale mamy tutaj też do dyspozycji nasz sprzęt przynieść. Zatem okej, idziemy tutaj na dół po nasz sprzęt. Weźmy sobie na tutaj zapalmy. Weźmiemy sobie oczywiście tutaj jeszcze U V-kę. Dobra. No na chwilkę sobie to poświecę, tylko po to, żeby móc sprawdzić, czy nie ma tutaj odcisków palców, których na ten moment nie ma. Ale może być to kwestia też taka. Dobra, to zostawiamy. Czy mamy tutaj orby?
Tu patrząc orbów nie ma. Dobra, za chwilę to sprawdzimy. Ja jeszcze poszedłbym faktycznie po resztę sprzętu. Ciasteczka weźmiemy troszeczkę później, bo te ciasteczka powodują naprawdę agresję w tym duchu. Zatem z-, zrobimy ciasteczka troszeczkę później. No, znaczy za moment po prostu, ale tak. Dobra, znowu tutaj zdmuchnął świeczkę. I też tutaj chyba dałem tę świeczkę. Czy mam weku? Weku mam chyba, nie? Dokładnie. To tutaj ją sobie zanieśmy. Konkretnie może tutaj na łóżku będzie idealnie klimatycznie. No i tak. Co my tutaj wiemy o tym duchu? Wiemy tyle, że mamy mroźne temperatury. Tak, i dalej te mroźne temperatury znajdują się w tym pomieszczeniu. Co do orbów, to orbów chyba nie ma na ten moment. Znowu zdmuchnął świeczkę duch. Nie no, orbów nie ma. Sprawdźmy ten tutaj, czy coś tutaj będzie. No, nie ma zupełnie nic, czyli orbów na ten moment nie ma. Ale mamy M F cztery. Tym rzucił? Mamy tutaj interakcję? Nie. Ech. Fantastycznie. No, fantastyczny bejcik, nie? Ach. Dobra. Mm, na ten moment jeszcze nie jesteśmy pewni, pewni co do odcisków palców. No, wydaje mi się, że faktycznie tych orbów nie ma po prostu, nie? Czyli orbów na ten moment możemy, no możemy je właściwie wyłączyć, <laughs> wyłączyć, je usunąć, jeśli chodzi o nasze notatki. O! Mamy odciski palców, fantastycznie. Cyk i cyk. Sprawdźmy naszą E M F-ką. M F dwa, mamy oczywiście odciski palców, fantastycznie. Okej. Zatem mamy tak, odciski palców. Co może być? E M F może być. Zrobiłem ci zdjęcie? Nie zrobiłem ci, nie? Kurde. Ach. To też jest chyba interakcja. Gdzie ja... Ja mam tutaj ten? Nie mam. Gdzie ja zostawiłem tutaj zapalniczkę? Gdzie ja tą zapalniczkę rzuciłem? No kurde, gdzie ona jest? Nic nie widzę. Nic, zupełnie nic nie widzę. Gdzie jest zapalniczka? O, M F pięć! Czyli jest to Jinn. Okej. Tylko powiedz mi, Jinnie, gdzie jest... O, tu jest.
Mam zapalniczkę. Dobra, czyli wiemy, że to jest dżin. Wiemy, że jest w tym pokoju. Fantastycznie. Okej, wiemy, że to jest dżin. No, jedynie zdjęć nam do końca się fantastycznych nie uda zrobić. Już właściwie mamy trzy zdjęcia zepsute. No cóż, jeszcze dwa możemy zrobić. Zatem co? Ja bym oczywiście przyniósł tutaj ciasteczka. Ten aparat mogę na chwilę zostawić tutaj. Idziemy oczywiście po ciasteczka i damy je duchowi do zjedzenia. Okej, udajemy się na górę i dajemy duchowi je do zjedzenia. Weźmy sobie oczywiście aparat nasz, który tym nie możemy zrobić już zdjęć, ale tym możemy zrobić zdjęcia. Zatem teraz wystarczy poczekać, aż duch właściwie zje ciasteczka. I zrobimy w ogóle jakieś jeszcze jedno zdjęcie jakiej, jakiejś aktywności. Okej, duch zniknął. Okej, sytuacja jest taka. W ogóle zrobiliśmy co jeszcze musimy zrobić. Okej, psychikę jeszcze nie uzyskaliśmy. Czyli jeszcze musimy uzyskać psychikę niższą. A tak wezmiemy, weźmiemy ducha, będzie idealnie właściwie. I okej, udało nam się tutaj sprawić, aby, aby duch zjadł te ciasteczka, więc fantastycznie. I teraz tak, wystarczy nam po prostu jeszcze jakieś jedno zdjęcie byle jakiej interakcji ducha. I następnie wywo... Aha, dobra. W ogóle gdzie ja tu się jeszcze mogę schować? Sprawdźmy. Jeszcze nie mam dwudziestu pięciu psychiki. Tu możemy się schować. Okej. O, tu jest kość w ogóle. Heh. Dobra. Czyli na ten moment wystarczy, że wywołujemy ducha, chowamy się, no i mamy po problemie. I mamy już gierkę z głowy właściwie. Dobra. Czy tu się możemy schować? Tu się możemy idealnie schować. Zatem idziemy wywołać ducha, ale zanim oczywiście wywołamy ducha, zachęcam cię, naprawdę zachęcam cię, abyś zostawił subskrypcję na tym kanale oraz zostawił, o, zostawił oczywiście łapkę w górę pod tym odcinkiem, bym wiedział, że odcinek ci się spodobał. Oczywiście jeśli ci się spodoba, nie? <laughs> Taka jest kwestia. Dobra. Tutaj mam oczywiście ten. Dobra, zrobiliśmy i Dobrze, udało nam się. Przetrwaliśmy. Wykonaliśmy główne zadania, jakim jest oczywiście... No, znaczy, zaraz sprawdzimy się, dowiemy, czy udało nam się faktycznie dowiedzieć się, z jakim duchem mam do czynienia, ale no, powiem sobie szczerze, raczej się to udało nam, bo mieliśmy oczywiście mrożenie temperatury, mieliśmy oczywiście, co my jeszcze mieliśmy? Mieliśmy odciski palców, no i M F pięć, zatem no jest, to musi być po prostu dżin. Jeśli chodzi o zdjęcia, no cóż, no nie udało nam się zrobić trzech zdjęć, no trudno, czasami tak bywa. Życie, no to i tak mieliśmy tutaj troszeczkę utrudnienia, więc no jakoś to się wyrównuje, jeśli chodzi o poziom odcinka. No i oczywiście wykonaliśmy wszystkie pozostałe zadania drugorzędne. I tak, był to oczywiście dżin, więc udało nam się oczywiście. Więc fantastycznie. Zobaczmy sobie oczywiście, jaką nagrodę tutaj otrzymaliśmy. No, sto siedemdziesiąt pięć dolarów. Właściwie za takie, no ujdzie to w tle. Oczywiście ujdzie, mogło być lepiej, mogliśmy, mogliśmy zrobić lepsze te zdjęcia, no ale jeden poszedł misklik chyba, z tego co pamiętam, a dwa pozostałe to po prostu... Mm, coś tam nie wyszło, ale już nie pamiętam, o co dokładnie tam nie wyszło, bo już powiem szczerze, już zapomniałem. No ale co, oczywiście, co mogę powiedzieć? Dziękuję wam oczywiście za oglądanie tego odcinka, widzimy się już w kolejnym odcinku i oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, jeśli chcesz, żeby kolejne odcinki cię nie ominęły. Oraz jeśli spodobał ci się odcinek, możesz zostawić taką łapkę w górę, komentarz, będę za to bardzo wdzięczny. A ja co, oczywiście się z tobą już żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku, do zobaczenia, do usłyszenia, siema.